Jak się nie uda, to trudno. O kurde, teraz bardziej odczułam te lagi, ale to chcę, żebyście po prostu pisali mi, co chcecie. Dobra, na jaką chcecie grę? Pewnie i tak mam 0 widzów. To dobrze? O! Widać, jest! 0 osób. Jedna osoba, to ja jestem pewnie. Kurczę. Dobrze było 3 osoby. Kurde, więcej to jest moje marzenie. Więcej osób to jest moje marzenie, tylko jak ja mam zrobić to? Ja kurde, no nie wiem. Bardzo chciałbym kiedyś być popularnym youtuberem, ale ja nie wiem, co ja mam nagrywać. Sorry, jadłem arbuzika. Dobra, odbieram to. U 1500 tych takich. U poziom trzeci. U to chyba dobre. Co tu ja mam? O, co to jest 500? <clears throat> Aha. Ja chcę to. O. I co, ma klucze zdolności? Czekaj, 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 żeby tu coś kupiła się muszę blokować to. Aha, no tak. Dobra, to gramy tą grę. Włączę streama wam później z Minecrafta, elo. Na razie wyłączam.